Dzień dobry. W tej prezentacji przedstawię, jak należy napisać wypracowanie maturalne z historii. Należy zwrócić uwagę, że jest to bardzo ważna część egzaminu maturalnego, która stanowi 12 z 50 możliwych do zdobycia punktów. Dlatego też powinniśmy się do niej w odpowiedni sposób przygotować i postępować według pewnych wytycznych, które przedstawię w prezentacji. Na początku pisania pracy należy wybrać temat. Mamy do wyboru 5 tematów z każdej z epok historycznych, czyli starożytności, średniowiecza, nowożytności, XIX wieku oraz XX wieku. Temat powinniśmy wybrać w sposób taki, żeby pisanie z niego pracy było dla nas najłatwiejsze. Należy również wybrać temat, z którego posiadamy największą wiedzę. Już w trakcie przygotowań maturalnych powinniśmy określić jedną z tych 5 wymienionych epok, do której będziemy się w sposób szczególny przygotowywać, z nastawieniem, że to właśnie z niej napiszemy temat na wypracowaniu maturalnym. Wypracowanie maturalne powinno mieć trójdzielną kompozycję pracy. To jest składać się z wstępu, rozwinięcia i zakończenia. Ważne jest to, żeby rozwinięcie stanowiło około 70% naszej pracy. Wtedy będzie ona w odpowiedni sposób rozplanowana. Jeśli chodzi o wstęp, to należy w nim umieścić 4 bardzo ważne elementy, czyli wskazanie celów pracy oraz przedstawienie tezy, objaśnienie pojęć zawartych w pytaniu, określenie obszaru geograficznego, którego dotyczy ta praca oraz określenie granic chronologicznych. Na razie brzmi to trochę nieznajomo, ale spróbujmy wyjaśnić, jak należy napisać wstęp pracy na podstawie przykładu z matury z 2016 roku. Temat brzmi: Nikt na całym świecie Polski nie chce. Tak oceniał sytuację w 1914 roku polski historyk i polityk Michał Sokolnicki. Wykaż, jak zmieniała się polityka mocarstw wobec sprawy polskiej w czasie I wojny światowej. Po pierwsze, zacznijmy od wskazania celów pracy oraz przedstawienia tezy. Jeśli chodzi o cele pracy, to można ująć to w ten sposób, że celem pracy jest ukazanie, jak polityka mocarstw jaka zmieniała się polityka mocarstw wobec sprawy polskiej w czasie I wojny światowej.
Natomiast jeśli chodzi o przedstawienie tezy, to mamy ją już w temacie. Brzmi ona: nikt na całym świecie Polski nie chce. I teraz możemy się w naszej pracy zgodzić z tą tezą, czyli tutaj będziemy przedstawiać argumentację taką, że mocarstwom nie zależało tak naprawdę na sprawie polskiej i traktowały ją w sposób bardzo partykularny, lub też nie zgodzić się z tą tezą i wskazać, że mocarstwa uwzględniały sprawę polską i tutaj na przykład możemy podać Francję, która wspierała sprawę polską w sposób taki, że została na jej terenie utworzona Armia Błękitna, czy też wsparcie w trakcie konferencji pokojowej w Wersalu. Drugi z obszarów, który należy umieścić w wstępie, to objaśnienie pojęć zawartych w pytaniu. Jedno z pojęć już wskazałem, to będzie polityka mocarstw, a drugie to sprawa polska. Oba te pojęcia należy odpowiednio wyjaśnić, czyli czym była polityka mocarstw, co to w ogóle są te mocarstwa i tutaj należy na przykład podać przykłady, że to jest Rosja, że to są Niemcy, Austro-Węgry, Francja oraz Wielka Brytania oraz wyjaśnić, czym tak naprawdę jest sprawa polska, czyli kwestia odzyskania przez Polskę niepodległości, przywrócenia ją na mapy i działań takich, które by wspomagały odzyskanie przez Polskę, możliwość odzyskania przez Polskę niepodległości. Kolejna z wytycznych, które muszą być zawarte we wstępie, to określenie obszaru geograficznego. Tutaj za obszar geograficzny możemy przyjąć całą Europę, ponieważ są to te mocarstwa europejskie, lub też skonkretyzować i podać, o które konkretnie mocarstwa europejskie nam chodzi. Bardziej poprawny w tym wypadku jest wybór tych konkretnych mocarstw i w ten sposób określamy obszar geograficzny. Jeśli chodzi o określenie granic chronologicznych, to mamy również je w pewien sposób podane w temacie pracy, ponieważ jest tutaj temat ten dotyczy I wojny światowej, czyli będą to lata 1914, od 1914, czyli od zamachu arcyksięcia Franciszka Ferdynanda w Sarajewie, który był bezpośrednią przyczyną wybuchu I wojny światowej, aż do roku 1918, czyli rozejmu w Compiègne, lub też do podpisania traktatu wersalskiego 28 czerwca 1919 roku. Jeśli chodzi o tę drugą datę graniczną, czyli czy to będzie rok 1918 czy 1919, to musimy odpowiednio uargumentować, dlaczego akurat nie ta data. Rozejm w Compiègne możemy uargumentować w ten sposób, że właśnie wtedy formalnie zakończyła się pierwsza wojna światowa, zakończyły się walki na froncie zachodnim, a jest to też symboliczna data dla Polski, ponieważ Józef Piłsudski przejął władzę wojskową i jest to też dzień, w którym świętujemy niepodległość. Aczkolwiek w wypadku tego tematu o wiele bardziej poprawnym ujęciem tematu byłaby data podpisania traktatu wersalskiego 28 czerwca 1919 roku, ponieważ właśnie wtedy i w trakcie całej konferencji to właśnie mocarstwa europejskie odgrywały bardzo ważną rolę w kwestii uwzględnienia granic polskich. I tutaj należy wspomnieć o roli Wielkiej Brytanii, jej premiera Lloyda George'a, o Francji, która również odgrywała dużą rolę, a także o polityce Stanów Zjednoczonych reprezentowanej przez prezydenta Woodrowa Wilsona. Jeśli chodzi o rozwinięcie, to powinniśmy w nim zawrzeć temat w kilku możliwych ujęciach. Pierwsze to ujęcie chronologiczne, drugie to ujęcie problemowe, ujęcie geograficzne oraz ujęcie chronologiczno-problemowe lub chronologiczno-geograficzne. Ujęcie chronologiczne polega na tym, że przedstawiamy wydarzenia właśnie w sposób chronologiczny, czyli od wydarzeń najwcześniejszych do najpóźniejszych, czyli w przypadku omawianego wcześniej tematu byłoby to po prostu rozpoczęcie wojny 1914 poprzez wszystkie lata. Ujęcie problemowe wskazywałoby natomiast na rozpisanie tego tematu w pewien charakterystyczny sposób, na przykład podziału na sferę gospodarczą, sferę polityczną, sferę społeczną, kulturową. Jeśli chodzi o ten temat, to ujęcie problemowe raczej nie powinno mieć miejsca. Bardziej tutaj ujęcia problemowego używamy w przypadku właśnie tematów, które dotyczą zagadnień właśnie społeczno-kulturowych, ekonomicznych. Wtedy ujęcie problemowe jest jak najbardziej wskazane. Jeśli chodzi o ujęcie geograficzne, to Polega ono na tym, że rozpatrujemy temat w pewnych obszarach geograficznych i tutaj możemy użyć takiego ujęcia w taki sposób, że na początku opisujemy na przykład politykę Rosji wobec sprawy polskiej, później politykę Niemiec, czy też całego bloku państw centralnych wobec sprawy polskiej, politykę państw zachodnich lub też oddzielnie Francji i Wielkiej Brytanii. I taki podział jest też jak najbardziej odpowiedni. Podziały możemy również łączyć ze sobą, czy na przykład ujęcie chronologiczno-problemowe, czy chronologiczno-geograficzne. Ważne jest to, żeby w rozwinięciu umieszczać opinie historyków na dany temat. I tutaj jest ważne, żeby cytować pracę oraz podać autora. Czyli na przykład, odnosząc się jeszcze raz do wcześniej wspomnianego tematu, możemy przywołać opinię profesora Andrzeja Chwalby ujętą w publikacji Samobójstwo Europy, że na przykład zgadza się z tą tezą i podać jakieś konkretne poglądy danego historyka. W pracy należy również przedstawiać własne zdanie na dany temat wraz z odpowiednią argumentacją. Opisywanie własnych poglądów jest bardzo ważne, ponieważ wskazuje na dużą dojrzałość autora pracy, który umie się również wypowiadać na dany temat. Tylko tutaj musimy pamiętać o tym, żeby odpowiednio to nasze zdanie argumentować. Oraz należy opisywać temat w maksymalnie szerokim ujęciu społecznym, gospodarczym i kulturowym. Nawet jeśli temat skupia się na bardzo wąskiej kwestii typu właśnie działania takie stricte wojskowe, polityczne, to należy go uwzględniać w szerokim ujęciu. W zakończeniu naszej pracy należy jeszcze raz odnieść się do postawionej we wstępie tezy, przedstawić własną opinię, w której podsumujemy całą pracę, jak i również przedstawić najważniejsze wnioski, które zawarliśmy w pracy. Zakończenie nie powinno stanowić więcej niż 15% całej pracy i powinno być takim krótkim streszczeniem tego, co zawarliśmy w rozwinięciu. Na koniec chciałbym jeszcze przedstawić najczęściej popełniane błędy przez maturzystów. Po pierwsze, to jest brak trójdzielnej kompozycji, czyli kompozycja jest ujęta w sposób zaburzony lub w ogóle nie mamy wyoddzielonego wstępu, zakończenia. Jeszcze raz przypominam, że samo rozwinięcie powinno stanowić około 70% całej pracy.
Częstym błędem jest również brak określenia granic chronologicznych we wstępie, jak i również tych wszystkich czterech wytycznych, które muszą być w tym wstępie zawarte. Maturzyści używają również niepotrzebnych skrótów. Tutaj jest przykład Księstwo Warszawskie, KW albo Bolesław Chrobry B.H. Takich skrótów należy unikać i pisać nazwy własne w sposób pełny, tak by egzaminator nie mógł mieć żadnych wątpliwości, co autor tutaj miał na myśli. Błędem jest również niepoparcie własnego zdania odpowiednim argumentem. Każdą naszą opinię, zaczynającą się od myślę, że uważam, że należy odpowiednio uargumentować, dlaczego tak uważamy, przywołać proces historyczny, który sprawił, że tak właśnie uważamy, albo poprzeć naszą opinię zdaniem jakiegoś historyka. To tyle, jeśli chodzi o pisanie pracy na maturze z historii. Dziękuję za tę lekcję oraz chciałbym zaprosić na korepetycje, które przygotowują do matury z historii. Są one dostępne w formie online lub też stacjonarnie. A jeśli chodzi o więcej szczegółów, to zapraszam do opisu filmiku. Dziękuję.